Szósta kolejka z Arturem. Witamy bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiejsza kolejka ma w sumie będzie miała według mnie dwa tytuły. Pierwszy to 3/5.
Klęska.
No porażka, Artur.
<laughs> Dzień dobry, witam serdecznie.
Bo ja bym chciał, żebyś ty się wytłumaczył, bo do tej pory to no, szło ci całkiem dobrze, bym powiedział, chociaż oczywiście przegrywałeś za każdym razem.
Klęska. Tak, tak.
Jednak teraz 3 trafione, 5 nietrafionych, no to już jest porażka, z którą no tutaj opowiadaj.
Ciężko żyć. No, patrz, każdy z tych meczów oglądałem, później statystycznie sprawdzałem, no, typowanie moje z mojej strony tragicznie, przepraszam, Minersów Katowice z mojej strony, bo typowałem, że wygrają pierwsze spotkanie dopiero w grudniu meczem, gdy będą grały z Żubrami, więc mogę tylko przeprosić i chylę czoła, że wygrali na terenie w Lesznie, więc to dla nich tutaj pewnie super mobilizacja do dalszej pracy, a dla mnie też mobilizacja, aby lepiej typować.
Dobrze powiedziałeś Minersów, bo podczas tego właśnie meczu, nie wiem czy oglądałeś.
Tak, oglądałem.
Oglądałeś Minersów czy Minersów?
No, oglądałem, że często ten pan mówił Minersów i przypomniałem sobie, jak ja pierwszy raz tutaj też powiedziałem Minersów, ale teraz już wiem, że Minersów i też jechaliśmy w autokarze na mecz chyba.
Minersi są.
Tak, jechaliśmy, bo to my graliśmy 11, a jechaliśmy 10 i ten mecz oglądaliśmy. No i właśnie też mówimy, patrz jak komentator mówi Minersi.
Minersi. Piąta kolejka. Podsumowanie, Artur, żeby gdzieś tam sprawy dokończyć. Żeby twoją porażkę uwypuklić jeszcze bardziej.
Uwypuklić, tak jest.
Leszno, Katowice. Typowałeś Leszno. Oczywiście błąd. Katowice wygrały to bardzo pewnie.
Katowice wygrały i to wygrały, można powiedzieć, bardzo pewnie. Problemem jakimś tam w Lesznie było ten groźnie wyglądający upadek Ryszka. Tam było uderzenie w głowę, już nie wrócił jakby do tego spotkania. Nie wiemy, co tam dalej się z nim dzieje, no ale Katowice naprawdę tutaj wygrały zdecydowanie.
Spójnia Stargard, Politechnika Opolska. Tutaj udało ci się. Spójnia wygrała. GKS Tychy, DK Pelplin, GKS Tychy wygrały. Tutaj kolejna twoja porażka. Wrócimy do tego meczu. Daj, skończę, podsumuję tą piątą kolejkę.
Mhm.
Kotwica z Łodzią. Typowałeś Kołobrzeg. Łódź wygrała to spotkanie. Myślę tak samo jak twoja porażka z typowaniem, czyli zmiażdżyła Kołobrzeg, tak jak
No, zmiażdżyła, no wszyscy, którzy oglądali, czy tam słyszeli o tym meczu, no to pierwsza kwarta Kotwica 0 na 15, 0 na 15 trafionych rzutów.
6-17 wynik.
Wszystkie te 6 punktów to były z rzutów wolnych, więc no, wielka nieskuteczność. No ale brawa dla drużyny ŁKS-u, z którym się teraz spotkamy już w najbliższy weekend. I aż strach przed tym spotkaniem, bo pokazali się z bardzo, bardzo dobrej strony. Tymon się też pokazał. Widać, że ta forma gdzieś tam wzrasta u nich i na pewno przyjadą podbudowani tą wygraną.
do nas.
Inowrocław z Poznaniem. Typowałeś Poznań, Inowrocław utrzymał tą swoją chyba falę, więc Inowrocław wygrał. Trener Łuszczewski na pewno Cię pozdrawia.
Tak, pozdrawiam, widziałem go już na środku parkietu, bardzo zadowolony, aż podskoczył, tak, widać, że zeszło z niego ciśnienie, no ale prowadząc 18 punktów, Poznań prowadził w pewnym momencie 18 punktów, to była trzecia albo już czwarta kwarta nawet i chyba potem robił wszystko, aby ten mecz przegrać.
Bardzo szczęśliwy, tak, bardzo zadowolony był. Tak.
No, udało się i Inowrocław wygrał.
WKK Active Hotel Wrocław z Żubrami. Tutaj trafiłeś bardzo dobrze. WKK wygrało to spotkanie 87-75. Polonia Warszawa z Rzeszowem. Tutaj chciałeś, aby wygrała Polonia. No i nie powiem, że byłeś blisko, bo dalej to się liczy jako przegrana, <laughs> ale 5 punktów tylko dla Rzeszowa.
<laughs> Tak jest.
No i ostatni mecz tej piątej kolejki to Solvera Sokół Łańcut z SKS-em Fulimpex Starogard Gdański. Tutaj dobrze trafiłeś.
Tak, dobrze trafiłem, wyraźna wygrana drużyny ze Starogardu, która w tym meczu była osłabiona bardzo, a potrafiła z ciężkiego terenu, bo na pewno Łańcut jest bardzo ciężkim terenem, wywieźć spokojne 2 punkty.
Spokojne 2 punkty, no i seria 5-0, która stawia ich tutaj na pozycji bardzo silnego lidera.
5-0. Mhm.
Jak myślisz, jak długo ta seria będzie trwała? Do którego meczu?
<laughs> Dzisiaj przeglądałem ich terminarz, oni jeszcze grają 4 jakby kolejki i wtedy mają pauzę i kto wie, czy nie będą mieli 9-0 i wtedy będą mieli tydzień przerwy, będą pauzowali.
Teraz Starogard będzie grał z Lesznem, czyli tutaj
No będę stawiał tutaj, znaczy stawiał, no wydaje mi się, że wygra tu Starogard. No.
następnie Polonia Warszawa.
Tak, też będę Starogard, maj.
Następnie Inowrocław, to by było 8.
Też i 9 WKK.
Wtedy WKK, 9 i wtedy PGE Spójnia Stargard.
Mają przerwę. I potem mają dopiero Spójnie Stargard na wyjeździe, więc tam chyba pierwsza porażka.
Myślę, że kibice ze Starogardu na pewno docenią twoje typowania.
Ale to daleko, to jest dopiero 21 listopad, więc tam też się może wiele wydarzyć. Nie wiadomo, co w składzie będzie w Spójni, która gdzieś tam pewnie cały czas chce się wzmocnić jeszcze. Co się będzie działo w Starogardzie, czy ominą ich kontuzje, chociaż teraz mają ten trudny też okres, gdzie tych kontuzji mieli sporo i chyba jeszcze Rafał Komenda też coś tam się mu wydarzyło, więc...
Mhm. Wróćmy do tego meczu. GKS Tychy, DK Pelplin 105-89. Ty oczywiście byłeś na tym meczu, więc opowiadaj.
No przykro nam, że przegraliśmy i zawiedliśmy tutaj naszych kibiców, więc możemy za to spotkanie jakby przeprosić. Ja mogę tu w imieniu drużyny przeprosić, że tak się wydarzyło. Gdzieś tam delikatna kontuzja Mariusza Konopackiego po 7 minutach gry też jakby nam zaburzyło tę rotację i gdzieś jego brakowało. Damian Durski musiał dużo, dużo w tym meczu walczyć, żeby być cały czas w grze. Był moment 70 chyba 4-70 było dla drużyny z Tychów i piłka wypadła poza boisko. Wszyscy, naprawdę wszyscy widzieli, że była wtedy piłka dla Deki Pelplin, ale
Nie wszyscy widzieli.
nie wszyscy widzieli, tak. No i jednak została dla Tychów. No i wtedy chyba też otrzymaliśmy jako ławka faul techniczny, jeden rzut wolny, dodatkowo trafiony po tej jeszcze akcji i znowu nam odskoczyli. No bardzo dobry mecz pana Dzięby, nie Dzięby, tak, dobrze, Dzięby, który w meczu, jak byliśmy tutaj w Starogardzie, w ogóle nie istniał, a w meczu z nami 19 punktów, na bardzo dobrej skuteczności, fizyka, bardzo mocny fizycznie. Tomasz Śnieg zagrał bardzo dobre spotkanie i jeszcze pod koszami Szymon Kiwilsza i jednak to doświadczenie, które tutaj tych trzech chociażby graczy przeczytałem, spowodowało to. No dodatkowo Mateusz Szczypiński dołożył swoje 3 trójki trafione.
Mhm.
No gdzieś tam na pewno przy Mateuszu założyliśmy, że powinniśmy go bardziej kryć, żeby nie oddawał tych rzutów, a jednak 8 aż oddał, więc z czego 3 trafił, więc nasze założenia też nie do końca trenera założenia udało się zrealizować, żebyśmy wygrali.
Czego 3 trafił. Z zespołu Deki Pelplin ja zwróciłem uwagę bardzo na występ Filipa Siewruka, który też chyba był w takiej roli trochę postawiony przez gdzieś tam rotację małą. Przez to, że przez te faule troszeczkę musiał pewnie trener inaczej rotować, ale też to był jego pierwszy mecz rozegrany bez maski.
Bez maski. Tak, po tym złamaniu nosa, który miał i gdzieś tam w tej masce grał. Ja nigdy takiej maski nie zakładałem, nie nosiłem, ale na pewno to mu przeszkadzało jakby w grze.
Ale skoro jest teraz wolna, to może spróbujesz.
Mogę <laughs> założyć, tak. No noszę okulary, to te. Ale chyba na pewno, przepraszam, gdzieś mu to przeszkadzało, że widać jak teraz odżył i ściągnął tę maskę i zagrał dobre zawody strzeleckie. 23 punkty.
Tak, 4 na 9 za 3. Będziemy chcieli, Artur, wrócić do tego meczu Kotwica z Łodzią. 58-85 dla Łodzi i
To już tam powiedzieliśmy o tej serii początku właśnie drużyny z Kotwicy, że nie mogła trafić rzutu. No i ŁKS tutaj jak...
Filip Małgorzaciak 10 punktów, Nelson 13, Marcin Dymała 0, Paweł Dzierżak 5, Szymon Długosz nie zagrał, Mikołaj Kurpisz 7, Damian Pieloch 4, Wojciech Fraś 13. Myślę, że trener Frank ma całkiem spory orzech w najbliższym czasie do zgryzienia.
Tak, oni chyba jadą teraz do Opola nawet i
Co tutaj zrobić, żeby to wygrać?
żeby to wygrać. Pewnie kluczowym będzie też powrót Długosza. Nie wiem, jak czy tam to było spowodowane kontuzją, czy jakąś chorobą, ale pewnie jest to też bardzo wartościowy u nich gracz, który gra na tej pozycji 5 i na pewno tutaj im wiele pomaga i w tym meczu pewnie był brak jego widoczny też. No.
Nagrywamy to wyjątkowo naprawdę w czwartek.
Tak, w czwartek.
Naprawdę w czwartek nagrywamy to. Już o tej godzinie, kiedy wy to oglądacie, już wiecie, że dokonał się kolejny nowy transfer w DC Pelplin. Mianowicie dołączył do nas od dzisiaj Filip Gurtatowski prosto z Energii Sopotu Trefl. Artur, skąd wziął się ten transfer?
Skąd wziął się? Ten transfer tak naprawdę gdzieś tam w założeniach naszych tutaj klubowych miał być zrealizowany przed sezonem. Filip miał, taką mieliśmy nadzieję, że będzie z nami od początku sezonu, ale włączył się do gry Trefl Sopot i na pewno jakby ekstraklasa i możliwość gry w europejskich pucharach plus w ekstraklasie Filipa zmobilizowała do tego, żeby podpisać kontrakt z Treflem. Gdy nadarzyła się okazja, że jednak Filip zdecydował się, z uwagi na to, że też mało jakby minut grał w pierwszym zespole, a grał tylko w drugiej lidze, zechciał jakby ponowić z nami rozmowy i no, bardzo szybkie tutaj decyzje zarządu. No i udało się, chociaż rozchwytywany był bardzo Filip, wiele klubów go chciało w tej pierwszej lidze. Nam się udało go pozyskać, jesteśmy bardzo z tego faktu zadowoleni, robimy wszystko, aby zatwierdzić Filipa już do niedzieli, żeby w niedzielnym spotkaniu mógł już zaliczyć debiut tutaj przed pelplińską publicznością.
Czy o to ja bym się nie martwił, bo jeżeli chodzi o zatwierdzanie zawodników, to patrząc przez pryzmat, myślę, innych klubów i tego, w jakim tempie oni się po pierwsze gdzieś zawodnicy pojawiają na stronie ligowej, to oznacza, że są już faktycznie zatwierdzeni, zarejestrowani. To ty z tym nigdy problemów nie miałeś, a myślę nawet, że <laughs> kilku zawodników w bardzo dziwnych terminach udawało się.
Nie no, to wszystko tak, to jest wszystko jakby tam uzależnione od tej współpracy z klubem, który oddaje nam tego gracza, tak, z którym robimy transfer. Jest to też wszystko uzależnione od akceptacji Polskiego Związku Koszykówki, który jakby sprawnie zatwierdzi nam wszystko, dokumenty, no bo jednak tych dokumentów troszeczkę przy takiej legalizacji danego gracza jest, no robimy wszystko, aby na niedzielę był gotowy.
Jedno jest pewne, Filip Gurtatowski już z nami trenuje, już z nami jest, a o meczach drugoligowych, o których Artur wspomniał, to w tym sezonie rozegrał ich aż 3. Pierwszy z Akademią Gortata Gdańsk, gdzie zdobył 23 punkty. W drugim meczu z Energią Basketball Elbląg 5 punktów oraz w trzecim 12 października, czyli dość niedawno, zdobył punktów 3.
Tak samo jak, słuchaj, Artur, transfer Sebastiana Kowalczyka do naszych tutaj sąsiadów. Czy ten transfer Filipa Gurtatowskiego teraz do nas nie jest takim, nie zaburzy tego, co do tej pory gdzieś się udało zbudować w środku drużyny?
Myślę, że nie, że zakładaliśmy i jakby dążyliśmy do tego, aby ten skład nasz został w jakimś sposób jeszcze uzupełniony, żebyśmy mieli jeszcze gracza wysokiego, aktywnego na desce, na tablicach, dobrze broniącego, wysokiego, no bo Filip ma 205 cm, więc na pewno nam to zależało i patrząc na naszą zbudowaną w tej chwili drużynę, nie zaburzy, a wręcz pomoże w realizacji naszych celów, które mamy i to będzie bardzo dobry transfer, bardzo dobre uzupełnienie, wzmocnienie naszej drużyny.
W tym poprzednim meczu z Tychami myślę, że było widać gdzieś tam taki brak zmienników, kiedy pojawiły się faule,
Tak, no bo Maciej Nagel miał 4 faule, już się wtedy zrobił problem, musiał Szczepański też już łapał, Oliwier przewinienia, więc na pewno jeszcze ten jeden wysoki pod kosz, gdzie tak praktycznie mamy trzech, tak, bo mamy, trzeba liczyć Maćka, mamy Oliwiera i mamy Filipa Siewruka, więc to jest tak czwarty, więc to idealnie myślę, że się rozkłada w tej chwili.
ale też rozkładają się minuty.
Rozkładają się minuty i będzie każdy zadowolony.
Będzie każdy zadowolony.
Będzie pan zadowolony.
Mówi kierownik Artur Patyk.
Tak, będzie pan zadowolony.
I tym akcentem przejdziemy do szóstej kolejki, która rozpoczyna się w sobotę i kończy w niedzielę. Nie mamy tutaj meczu ani piątkowego, ani poniedziałkowego. Zaczynamy, Artur. Tychy, Łańcut.
Tychy. Tychy bardzo dobra forma, dalej swój własny parkiet. Darek to już tam przeklina mnie pewnie w tym Łańcucie znowu przeciwko niemu, ale na tę chwilę no, Łańcut grał słabo na razie grają.
<laughs> Właśnie pomyślałem sobie o
No nie wiem, czym to jest spowodowane, ale grają, no przegrali teraz ze Starogardem wyraźnie, Tychy nas pokonały wyraźnie, więc no Tychy tutaj w tym spotkaniu.
Rzeszów i Inowrocław.
Tak,
Ale zobacz, pierwsze dwa mecze od razu dwóch trenerów.
Inowrocław wygrał chyba 3, tak? Z rzędu teraz spotkania, czy 2?
Dwa, to był drugi.
2. Drugi. Myślę, że są gdzieś tam na delikatnej fali i powrót z minus 18, gdy byli, na pewno jakby dodał im jeszcze skrzydeł. No też tutaj musimy powiedzieć, że wzmocnili się, tak? Też mają transfer Alana Czujkowskiego, w tamtym roku grającego w Łodzi.
Właśnie, tak.
Też bardzo, bardzo wartościowy gracz. Też pewnie robią wszystko, żeby go zatwierdzić do tej sobotniej kolejki, bo jeszcze patrzyłem, wchodząc do studia, jeszcze nie był jakby zatwierdzony. Więc tutaj też jest walka o to, żeby go zatwierdzić. Jest to na pewno niewątpliwie dla nich wzmocnienie, ale w tym spotkaniu stawiam na Resovię, która bardzo pozytywnie wypadła podczas spotkania w Warszawie. Zwyciężyła na tym trudnym terenie w Warszawie i tutaj obroni własny parkiet.
SKS Starogard Gdański i Leszno.
W Lesznie zagra też kolejne wzmocnienie, tak? Mamy kolejnego jakby nowego gracza w drużynie, jest to obcokrajowiec na pozycję chyba 1-2. Ale nie wiemy, co z Szymonem Ryszkiem, tak? Jest jakby na razie cicho, czy to uderzenie w głowę spowodowało, że nie wystąpi w tym spotkaniu. Tego nie wiemy. W Starogardzie pewnie się pojawi zaraz raport medyczny przed samą kolejką, oni też to publikują. No, Kordalski wróci, nie wiem, czy Ziółkowski jeszcze chyba raczej nie, Rafał Komenda może jeszcze też nie zagra, no ale tam jest głębia składu, tam jest duży potencjał, no wygrają z tym Lesznem.
Astoria Bydgoszcz, PGE Spójnia Stargard.
No i tu mamy mecz jakby dwóch głównych, mecz kolejki, dwóch głównych kandydatów do awansu, pewnie drużyn, które jak najbardziej chcą awansować.
Mecz kolejki.
Astoria jest po pauzie, czyli nie grała w poprzedniej kolejce. Spójnia wygrała swoje spotkanie, więc Astoria mogła spokojnie swój mikrocykl treningowy przygotować tak, aby z tą Spójnią być jakby przygotowana na nią. Spójnia jeszcze nie, cały czas mówi się o jakichś jeszcze wzmocnieniach, które mają nastąpić w Spójni. Na tę chwilę tam też problemy znowu w Astorii, też nie wiemy, czy już zagra Chyliński, czy Nowakowski zagra, ale myślę, że własny parkiet i to, że troszeczkę większy czas na przygotowanie się do tego meczu i obstawiam tutaj na Astorię Bydgoszcz.
Wigry AZS Politechnika Opolska, Kotwica Port Morski Kołobrzeg.
Czy drugi taki mecz może się zdarzyć Kotwicy? No nie wiem, no wydaje mi się, że już nie powinni tak zagrać słabo jak przed własną publicznością. Może to też trema była, bo to było pierwsze spotkanie w tym sezonie przed własną publicznością. Nie wiem dalej, co w Opolu z kontuzjowanymi, tak? Nie wiemy, bo też w ostatnim spotkaniu było widać, że podkręcił kostkę obcokrajowiec, więc tutaj też nie wiadomo, czy on wystąpi. Nie wiemy dalej, co tam z Rutkowskim. No i tutaj postawię na gości, że no Kotwica już nie może tak przegrać. Zaczęli 1-3, no to już no tak mocny zespół, no muszą wygrać.
Ja tutaj zaznaczę
2, czyli Kotwica.
2, ale mój zaznaczę typ odwrotny.
Aha, okej.
Taki jeden. Ja jeden tak sobie wiesz, mogę wybrać taki.
No, dobra.
Ja mogę jeden wybrać, ty musisz 8. Taka niestety przywileje tego prowadzącego.
Mhm.
Enea Basket Poznań, WKK Active Hotel Wrocław.
Poznań przegrał wygrany mecz w Inowrocławiu.
Własny parkiet WKK znowu wygrało z tymi żubrami. No taki mecz tutaj taka niewiadoma dla mnie, ale postawię wtedy w takim przypadku, jak jest niewiadoma, a parkiet jednak pomaga własny, to na Poznań tutaj.
Decka Pelplin grał siebie z ŁKS-em Kulpak Łódź.
ŁKS po supermeczu w Kołobrzegu wygrana, my powalczyliśmy w Tychach, nie udało nam się, więc jesteśmy jakby żądni odrobienia i pokazania naszym kibicom, że jednak jesteśmy mocnym zespołem, mocną drużyną i musimy ten mecz wygrać. Znaczy chcemy go bardzo i zrobimy wszystko, aby to spotkanie zostało rozstrzygnięte na naszą korzyść.
I ostatni mecz tej szóstej kolejki, Miners Katowice, KKS Polonia Warszawa.
<laughs> No to ci minersi tam jak słuchają, to pewnie już mówią, no znowu powie, że Polonia Warszawa tym razem.
No właśnie chciałem...
Tak, Polonia Warszawa wygra, chociaż w ostatnim meczu gdzieś tam pierwszej drużynie udało się Salingera zatrzymać na mniejszej ilości punktów.
21 bodajże.
21, tak, rzucił, więc zobaczymy. No ale myślę, że Polonia Warszawa jednak, chociaż Katowice będą na pewno podbudowane taką wygraną w Lesznie, ale jednak Polonia Warszawa.
Ja tutaj solidarnie z Minersami zaznaczę mój typ, że Minersi, tak, bo tak jak typowałeś, że dopiero z nami, z Deką Pelplin będą ich pierwsze zwycięskie punkty.
Minersami, że Minersi. Mhm. Nie, typowałem, że na święta będą mieli Minersi pierwsze i to mieli z żubrami grać.
Na święta z żubrami.
Tak.
A z żubrami? No dobrze, to jak typowałeś, że tak późno dopiero zdobędą punkty, myślę, że po tym ostatnim meczu, gdzie naprawdę gdzieś tam pokazali się z dobrej strony, będą chcieli to utrzymać i faktycznie w tym ostatnim meczu tej szóstej kolejki zwyciężą.
Tak. Tak. Mhm.
Typy, Artur, są spisane, jak zawsze.
Tak jest.
Myślę, no mam nadzieję, że tego 3-5 to ciężko będzie Ci pobić, ale
Ciężko już będzie, no to już była tragiczna kolejka, naprawdę tragiczna. No, też my się do tej przyczyniliśmy, bo przegraliśmy z Tychami, ale
to już straszna deklasacja.
straszna.
19 października, czyli to jest najbliższa niedziela, o godzinie 18 decka Pelplin zagra z ŁKS-em Kulpak Łódź. Zapraszamy wszystkich kibiców bardzo serdecznie do tego, abyście przyszli, pokrzyczeli trochę głośno, pokibicowali, zobaczyli Filipa.
Zobaczyli naszego nowego gracza, też to jest...
Filip,
Przywitali Tymona Szymańskiego po tym, bo teraz się pojawił, ale już w koszulce drużyny z Łodzi.
tak.
Więc jest tu zachęt bardzo dużo.
Oby Tymon zapomniał, jak te kosze tu wyglądają.
Już zapomniał.
Miejmy nadzieję. Dziękujemy pięknie.
Dzięki bardzo.
Artur Patyk, Tomasz Kolos.
Dziękuję.
Do zobaczenia.